Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Pora, żebyście poznali panią nerdową, czyli moją żonę Karolinę.
Nie jestem nerdowa.
Słuchajcie, dzisiaj e, taka sprawa, będziemy sprzątać działkę, ponieważ w zasadzie od samego początku, kiedy chodzę po działce gdzieś tam od punktu A do B, za każdym razem znajduję jakiś śmieć. I zebrałem już dwa stusześćdziesięciolitrowe worki i stwierdziłem, że dopóki rośliny nie wybuchną teraz na wiosnę, trzeba to bardzo dokładnie wybrać, bo za chwilę nie będziemy po prostu w stanie. Dlatego Karolina dzisiaj będzie śmigać i zbierać śmieci po całej działce. Także jedziemy. Tutaj w jednym rogu działki mamy taki zagadkowy, jakby to nazwać, obelisk, który przypomina jakiś pomnik, mogiłę, cokolwiek.
Mogiłę.
I Karolina właśnie sprzątając go znalazła taką gąbkę, która z reguły znajduje się w wiązankach kwiatów oraz różnego rodzaju wstążki, które znajdują się na wieńcach. Nie wspominając już o hmm, wiązance czosnku, co jeszcze ciekawego.
I badylu od krzyża.
I badylu, no oby nie. <laughs> Tak, takie ciekawe znalezisko. O, i jeszcze resztka wkładu po wypalonym zniczu.
Hmm.
Takie sympatyczne znalezisko z tego zagadkowego miejsca. Słuchajcie, wśród znalezisk Karoliny podczas sprzątania znalazł się termos i postanowiliśmy go dla was zunboxować. Zobaczymy, co będzie w środku.
Yy.
Wiesz, co jest najbardziej creepy? Że taki termos zgubiliśmy rok temu w górach i miał w tym samym miejscu zgniecenie.
Wiem, to samo pomyślałam.
Ale raczej,
Dlatego wydawało mi się, że to jest twój zgubiony.
raczej nie przyjechał tu z gór do nas.
No chyba nie.
Uwaga.
Jak coś wyjdzie, cię zaatakuje?
O.
Mm.
Pytanie, czy to siki, czy herbata?
Odważysz się powąchać?
Wow, w środku jest skamieniała torebka na herbatę.
<laughs> To już masz odpowiedź.
Herbata. Interesujące.
No to termos do nas wrócił, no.
Tym oto sposobem Karolina wysprzątała całą działkę. Udało się zebrać dwa pełne studwudziestolitrowe worki. Masakra. Yy, kochanie, czy coś ciekawego udało Ci się znaleźć?
Tak, ciebie.